Hej kochani, cześć! Witajcie na kanale Bajkowo T V, z tej strony Sylwia. Gotowi na dzisiejszą przygodę? To zapraszam do oglądania. Kciuk do góry, subskrybujcie mój kanał i możemy zaczynać. Mm, mm, jestem najszybszym rajdowcem na świecie. Nikt nigdy mnie nie przegoni. Moja maszyna jest najszybsza. Mm, nie mam sobie równych. Wszystkie zawody wygrywam. I to z wielką przewagą. I jazda! Ty, stary, weź uważaj, bo zaraz przeholujesz i nie będziesz miał na czym jeździć na najbliższych zawodach. A to już w ten najbliższy weekend. Chodź, może sprawdzę, czy wszystko w porządku z twoim autem. Mm, nie ma co sprawdzać. Nigdy nie miałem sprawniejszego auta. Wow, mój bolid jest najlepszy na świecie. Nikt nigdy mnie nie złapie. Nie bądź taki pewien. Ja swojego bolida też troszeczkę podrasowałem. Zaraz cię ominę. Na tym zakręcie będę pierwszy, na pewno. Już cię doganiam. Faktycznie, stary, nieźle ci idzie, ale masz kopnięcie, ale ja zaraz odpalę swoje działo. No i jestem pierwszy w garażu. Mówiłem, nie mam sobie równych. Ej, przyjechałem zaraz za tobą i to z niewielką różnicą. Tak, wiem, ty jesteś mistrzem, ale mi też już idzie coraz lepiej i niedługo to ja zdobędę największe trofeum. Dzień dobry, przepraszam panów, mogę sobie tutaj pooglądać wasze auta? Widziałam z daleka, jak szybko jeździcie. Nigdy takich nie widziałam. A, a ty, mała dziewczynko, co ty tutaj robisz? Tutaj jest wejście tylko dla kierowców i dla mechaników. Kto cię tutaj wpuścił? Taki pan, znam go i powiedział, że mogę przyjść do was i pokażecie mi wszystko, co tutaj macie. Aha, super. To teraz będziemy zajmować się dzieckiem. Heh, nie ma takiej opcji. Ja się stąd wypisuję. Ty się nią zajmij. No dobra, skoro tak, to najpierw powiedz, jak masz na imię. No i co byś najpierw chciała zobaczyć? Jestem Masza. Hmm, nie słyszałeś o mnie? No szkoda. Chciałabym zobaczyć wszystko. Wszystko mnie tutaj interesuje. O, o, na przykład tamta rzecz. Nie, tylko nie to. Nie podchodź do tej beczki. Tam jest łatwopalna ciecz. A, kto by pomyślał? Jestem mechanikiem i rajdowcem, a nie opiekunem do dzieci. Słuchaj, to jest beczka ze straszną cieczą, do której dzieci nie powinny się zbliżać.
Zasada numer jeden. Rób tylko to, co ci pozwolę, trzymaj się blisko mnie i niczego nie dotykaj. No chyba że powiem, że akurat tego możesz. Ojejku, ile tutaj jest strasznych zasad. O, a tamto mogę zobaczyć? Co znowu? Ej, poczekaj, to są ciężkie narzędzia. Jeszcze ci coś spadnie na głowę, no i katastrofa gotowa. Ale fajna skrzynka, tylko że nie mogę jej dosięgnąć. Muszę trochę podskoczyć. Up, up. I zaraz te narzędzia będą moje. O, o, spadły i wszystko się porozwalało. Może ten pan tego nie zauważy. Posprzątam szybko i nie będzie po tym bałaganie ani śladu. Mała, Masza, nic ci nie jest? Żadne narzędzie ci nie spadło na nogę, na rękę, a nie na głowę? Niczego nie masz złamanego? Prosiłem, niczego nie dotykaj, uważaj i pilnuj się mnie, bo ci nie pozwolę wsiąść do bolidu. To będę mogła wsiąść do tego auta, w którym się ścigacie? <gasps> Nawet o tym nie marzyłam. No, miałem taki zamiar, ale póki co zachowujesz się okropnie. W ogóle się mnie nie słuchasz, a taka była umowa. No dobrze, ja po prostu jestem bardzo, ale to bardzo ciekawska. To co takiego? Co tam jest w środku? Hmm, wygląda jak jakaś taka dziwna butelka. Nigdy wcześniej nie widziałam takiego dziwnego kształtu. To nie jest butelka, tylko kanister. I tam się trzyma benzynkę. No, tak więc też się do tego lepiej nie zbliżaj, bo jak to się wyleje, no to ja nie wiem, czym my to posprzątamy. To jest bardzo tłusta ciecz. E, fuj, do tego w ogóle nie dotykam. E, nawet się do tego nie zbliżam. Ej, gdzie ty znowu idziesz? Czekaj, miałaś się nie oddalać beze mnie. Akurat teraz niczego złego nie robię. Stoję tutaj, obok tych wyścigówek. Są super, ta żółta jest fajna, ale bardziej podoba mi się ta czerwona z numerem czternaście. Mogę wsiąść do niej, proszę pana? Nie, nie ma takiej opcji. Ta czerwona błyskawica jest naszego najlepszego kierowcy, przeznaczona tylko i wyłącznie na zawody. Nie wolno się do niej zbliżać. Zrozumiane? Jasne? Rozumiesz to, mała? No dobra, dobra, ale hmm, to auto jest takie piękne. Może teraz podejdę troszeczkę bliżej, póki ten pan mnie nie widzi. O, czerwona błyskawica. A co tam, wsiądę do środka.
O, chyba gdzieś jadę. No co ty robisz? Przecież ci mówiłem. Wyskakuj stamtąd i to natychmiast. Na szczęście jest włączona blokada. O, jeszcze by tego brakowało, żeby mała dziewczynka jechała w Formule jeden. No już do pana wychodzę, no. Proszę, moja droga, do tego żółtego możesz sobie wsiąść. To jest moje auto. Sam je reperowałem, sam je składałem i to jest zupełnie nowy mój projekt. Ono się nie nadaje na żadne zawody. Tutaj wskakuj do środka. Ale to czerwone było ładniejsze. O, ale tutaj też jest fajnie.
Trzymaj się mocno, to cię troszeczkę przewiozę. Tylko żebyś mi tutaj nie wypadła. Pasy są tutaj zaraz z boku. Najpierw powoli i teraz przyspieszenie.
A, ale fajnie! Jeszcze szybciej!
No dobra, dobra, już się robi. I teraz pomykamy. I jeszcze szybciej. No i już koniec. Dalej, mała, wyskakuj. Koniec przejażdżki. Muszę wracać do roboty, a ty lepiej wracaj już do domu.
No już, już wyskakuję. Ale było super.
No pewnie, że było super. Każdemu się tutaj podoba. W końcu trafiłaś do najlepszego warsztatu, w którym są najlepsi mechanicy, <laughs> czyli ja, i najlepsi kierowcy, mój kolega. A teraz, moja droga, zmykaj do domu. Fajnie było, że tutaj do nas wpadłaś.
Tak? Jednak się panu podobało? No to jutro też przyjdę. Pa, pa!
O nie, nie o to mi chodziło. Już? Ty, stary, poszła sobie ta dziewczynka? Pff, widziałem wszystko z daleka. Jak ty sobie w ogóle radzisz z dziećmi? Ja to już bym po trzech minutach zwariował. Po trzech minutach? Człowieku, ja teraz mam taką wielką głowę, ból brzucha, uszu i wszystkiego, że muszę iść odpocząć. Sorry, musisz sobie dzisiaj już sam poradzić. No super, wspaniale. Jak zwykle ze wszystkim zostałem sam. O, no dobra, gdzie jest moje auto? Pójdę trochę pojeździć.
I jak, moi kochani, podobała Wam się dzisiejsza historia? Pamiętajcie, aby zostawić na dole pod tym filmem komentarz. A Wy lubicie wycieczki samochodowe, na przykład rodzinne? A może kiedyś jeździliście na gokartach? Pochwalcie się. Subskrybujcie i lajkujcie. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!